Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch Motoroli. Motorola G31 kontra Motorola Moto G100. Oczywiście wcześniejsza Moto G31. Oczywiście. Motorola G31, MediaTek G85, 4 GB RAM w przypadku Motorola G60s, Helio G95 GB pamięci 6. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, sprawdźmy, jak odpalają aplikację, który jest po prostu szybszy, lepszy, lepiej zarządza RAM-em. Standardowy speed test u mnie, więc lecimy. Oba fony wpięte do tej samej sieci, przy okazji jasność w obu na maksa. Lecimy. Allegro 60S. AliExpress. Podobnie. Ceneo. Podobnie. O, jakieś powiadomienia. Galerie. No też 60 szybciej. HBO Go. O, to już nie ma, to trzeba pobrać. O, dawno nie odpalane, więc widzicie. To się uzupełni później. Polsat Box Go 60S. Jak dojadę.pl. Podobnie. Dobra. Mapy. No też to samo. Następnie mamy player.pl. No i też dla 60 S, OLX. Sytuacja bardzo podobna. Pyszne.pl. No widać, że G95 szybsze niż G85, jeżeli chodzi o procesory Mediateka. Glovo. No tu ostatnio ktoś był. Jak widać, no. Widać było, że też 60S szybsza. Sklepy. Podobnie. Spotify. Też tutaj. G60S. TapTalk. Tak samo. TripAdvisor. Podobnie. Twitter. Również. G60S. Uber. Tak samo. Wykop. Oj, chyba falstart mały. Więc jeszcze raz. Wykop. Również tutaj. I mamy YouTube.
O, jaka dziwna kolorystyka. Jej, niebieskie. No. Ewidentnie widać, że szybciej tutaj ogarnia 60S od G31. Sprawdźmy, co zostało w ramie. W G31 mamy 4 GB, w G60S 6 GB pamięci RAMu, więc no tu może być różnie. Na początku już widać, że pierwsze aplikacje Ceneo też poza ramem w obu. Galerię to samo. A tutaj no też tak jakby się przeładowuje. Polsat Box Go no też reset, no słabo oba smartfony. No temu po lewej można wybaczyć, ale ten po prawej powinien coś trzymać w ramie. Ale jak widzicie, nic takiego niestety na razie. O, tu OLX dopiero siedzi w G60S. No tu też restart. Glovo standardowo się uruchomi ponownie, to nawet nie ma co czekać. O, tu sklepy teoretycznie w obu ramie. Spotify słabo. TapTalk poza ramem. Chociaż nie, tutaj chyba był w Motorola G60S. TripAdvisor ponownie się uruchamia. Twitter tu jest w ramie. G31 nie. Uber poza ramem. Wykop. No jak widać i YouTube no też poza ramem. No oba telefony no słabo tym ramem zarządzają, jak widzicie. Praktycznie wszystko z pamięci zostaje wywalone. No dziwne, ten 6-gigowy smartfon tutaj w Motorola G60S mogło trochę tych rzeczy być więcej. Wyczyściłem pamięć, sprawdźmy, jeżeli chodzi o prędkość otwierania gier. Czy będą większe różnice, czy nie? Lecimy. Asphalt 9. O, tu ciekawe, G31 szybsza. Co widać? Dobra, następny jest Temple Run 2. No tu pierwsza G60S. No tu czekamy trochę. Dobra. Wild Rift, czyli League of Legends. Potocznie zwany LoLem. Kto gra LoLa, łapa w górę. Ja nie gram. Dobra. Co tu się dzieje? No, szybsze G60S.
Zdecydowanie. Mimo że tu wszystko było poogarniane przed uruchomieniem. Znaczy się wcześniej uruchomiłem, wszystko podociągane. No więc widać, tak to tu wygląda. Jest duża różnica. No, nie lubię czasami tych takich swipe'nięć, które trzeba wykonać w niektórych fonach, bo to różnie działa. Dead Trigger 2. No tu G60 szybsza. Następnie Unkilled. No i co nam z tego wyniknie? Również G60S szybciej. No tu czekamy. No G31 to taki podstawowy model, można powiedzieć, Motorola na ten rok. No i tak to wygląda. Call of Duty. Kurczę, ja chyba na drugiej części skończyłem granie tak na kompach. LAN party z kumplami wieczorową porą i jeszcze po kablach, bo to była taka epoka. To były czasy. A w mobilnego to tylko do testów. Szybciej G60S. Dobra, tu już sobie przeswajpujemy. No i coś nie lubię tego telefonu, widzę. World of Tanks. No, co tutaj? Pewnie tendencja się zachowa. 60, a później 31. Ale czy tak będzie? Chyba tak. No i tu coś się dociąga chyba. No, dobra. W innym momencie gra chyba jest. Chociaż zaraz jeszcze zobaczymy. Nie, nie, tutaj coś w ogóle dziwnie się uruchamia. Dobra, nie chcę czekać. A no, dopiero teraz ten etap. No, tragedia. Jeżeli chodzi o oczekiwanie. Następnie mamy Super Mario Run. I tu szybciej. Ale za to jak patrzę na ekrany, to jak dla mnie zdecydowanie G31 jest lepszym <laughs> ekranem niż w 60. Ładniej świeci po prostu. No i przy okazji jaśniej. Teraz mamy Angry Birds 2. I kto tutaj wygra?
No, szybsza jest G60s. Przy okazji, jak ktoś patrzył na Player ID, to zobaczcie, jak dużo nowych kont się stworzyło między u mnie G31, która u mnie była trochę wcześniej, a G60s. W momentach zakładania tych jakby Player ID. No masakra, dużo tych kont. A kto zauważył, to tu sobie zobaczy, ewentualnie cofnie. Real Racing 3. No i co tutaj nam z tego wyniknie? No na razie coś... O, tu coś dociąga, dobra. No to nie czekamy, bo tu widocznie Łucek nie zauważył. Trudno. PUBG Mobile. No, ta gra śmiesznie się uruchamia. Przyciskacie, myślicie, że się włączyła, ale to jeszcze trzeba poczekać chwilę i dopiero wyskakuje na pełen ekran. No, są smartfony, gdzie to się dzieje od razu, ale to już muszą być topowe jednostki. W większości właśnie wygląda to tak jak na załączonym obrazku. No to już jesteśmy, czyli też G60s zdecydowanie szybciej. Dobra, no i ostatni z tytułów jest to Ark Survival Evolved. Co nam z tego wyniknie? Pewnie wynik będzie znany. Stawiam tego. Abym się pomylił, byłoby wesoło. No ale nie, dokładnie tak jak mówiłem. Tu już jest odpalone. Tu dopiero teraz. Dobra, jeszcze małe, szybkie sprawdzenie, co jest w ramie. Pierwszy tytuł, niestety poza. Kolejny, też ponowne uruchomienie w obu smartfonach. LOL. No tu też jest reset, no ewidentnie. Dokładnie. Tu widzimy ciach. I tu to samo. Ponownie się uruchamia. A tu jest 4, tu jest 6 giga RAMu, to przy okazji pokazuję. No tu jest ponowne uruchomienie. Mimo że to tak widać, ale to tak w miarę szybko działało. Unkilled jest poza ramem. Call of Duty to samo. Nie czekam tutaj. Ten jest no zdecydowanie wolniejszy, widać. No tu też reset, tak jakby, albo coś doładowuje. Bardziej to jest reset. Marian, taka sama sytuacja. No kurczę, bardzo słabo te smart. O, pierwszy tytuł w ogóle, który pozostał w ramie, czyli ptaszki. Real Racing też jakby widzę, że jest w ramie tutaj. To drugi tytuł, Motorola G60s. PUBG. Aha, no dobra, tu trzeba poczekać, widzicie, tu szybko wróciło z ramu, a tu jest restart, więc to uruchamiało się tak samo jak za pierwszym razem i Ark Survival Evolved.
Tu jest w ramie. W Motorola G31 nie. Dobra, no tak wygląda to porównanie. G31 w Motorola Moto G31 wygrywa tylko i wyłącznie ekranem moim zdaniem. Pod resztą względów G60 Motorola Moto G60s zdecydowanie lepiej wypada, czyli MediaTek Helio G95 no widać, że zdecydowanie lepszy niż G85. Zresztą 4 GB RAMu to bardziej taki telefon do normalnego użytkowania, ale do jakichś większych, ciekawszych rzeczy grania, częstszego jego przyciśnięcia, no może chrupać, jak widzieliście na speedteście. Dobra, odnośnie obu smartfonów są porównania, oczywiście macie je tutaj, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!